Widzowie, z strony HardTurbo TV Ekstremy zapasowy. Dzisiaj sobie pogadamy o HardTurboFXie, mojej podróbie, co po prostu mnie ośmiesza, potrzeba się pode mnie śmieć jeden i tyle. Tutaj są moje filmy. O, i wszystko, co ja nagrywam, wrzucę jako swoje. To pewnie Grzyb Emsik. Wchodź na kanał, bo widziałem. Na stówę to on. Dobra. Mam nadzieję, że nie będziecie słuchać jego ani ten. To co? Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam. Nie słuchajcie i nie subujcie tego cwela, bo to jest Grzyb Emsik. No, na pewno się potrzeba pode mnie. Dobra, dzięki za obejrzenie, pozdrawiam i do następnego filmu. Cześć!